Jest ze mną Benio.
Siema.
Słuchajcie, ostatnio byliśmy na pokazie SR Pyro i fajne dość kultowe wyrzutnie World of Tanks, Zombiaki i Gold Edition wypadły dość słabo. Przypuszczamy, że to było spowodowane, mam taką nadzieję, że jest to spowodowane wilgocią, żeby mega zawilgocone, a nie tym, że Chińczyk to spierdzielił. Ale jak będzie tak naprawdę, to się okaże, aktualnie wyrzutnie sobie schną. I to mnie nakłoniło, żeby nagrać pewien eksperyment. Mianowicie mam tutaj trzy takie same wyrzutnie Optic od Pyromax. Tak jest. Trzy takie same, żeby nie było. Trzy takie same, ten sam rok produkcji, ta sama partia. I teraz tak, tutaj mam miseczkę z wodą, tutaj mam wodę i o co chodzi? Mianowicie jedna wyrzutnia będzie nieruszona, jest suchutka i zobaczymy, jak będzie strzelać wyrzutnia, która jest full sucha. Tu mam dwie wyrzutnie, otwartą i zamkniętą. Każdą z tych wyrzutni zanurzę na mniej więcej ile? 10 sekund? Na 10 sekund je zanurzymy.
No.
Później je wyciągnę, żeby nie było fifila fafą. I normalnie nie będę kładł jej na grzejniku, tylko po prostu postawię u mojej matuli na parapecie, gdzie nie ma słońca. Jest to pokój dość chłodny. Tam aż tak się nie grzeje, więc jeszcze jak nie będzie aż tak słońca, to zobaczymy, jak one przez 2 tygodnie wyschną. To prawdopodobnie będziemy je odpalać w połowie października i zobaczymy wyrzutnię, która była full otwarta i według mnie będzie mogła najlepiej wyschnąć, ale najszybciej zawilgotnieje. Wyrzutnię, która jest całkowicie zamknięta, która będzie miała problem przez górną etykietę, żeby dobrze wyschła, ale jako druga mniej złapie tej wilgotności, przez to, że ta woda będzie musiała szukać otwarte jakieś dziurki, coś, żeby się dostać do środka, ale jak się już dostanie, to będzie miała ciężko wydostać się, sobie będzie o wiele łatwiej. Jeśli fajnie wyjdzie ten eksperyment, będzie znacząca różnica, to możemy to też sprawdzić na petardach. Beniu, zaraz tutaj zaczynam, zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Bo jak wyciągnę tę wyrzutnię, to będzie się lała woda.
Tak, to będzie się lało.
A przed nami jeszcze trochę nagrywek jest. Dlatego wziąłem takie małe szklane ten, żeby się widzieli, że całe to zanurzam, żeby nie było, że wiecie tam troszeczkę wiecie, nie? Albo coś. Dobra, wsadzamy to tutaj. I bierzemy pierwszą wyrzutnię tą, no i zobaczymy.
Trzeba wody będzie nalać chyba.
Nie.
A nie, no, bo ona...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. I jeszcze woda się nabierała, bulgotało. Wylewamy wodę, bo jest nam niepotrzebna. Już woda nie jest taka piękna i soczysta. Patrzę, nawet trochę glinki tam się trafiło. O. Dobra. Poszło, poszło. 10 sekund.
Ręcznik ten ułóż to. Nie będzie...
I teraz weźmiemy całkowicie zabudowaną.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Woda już znalazła dziurę, już tam leciała, ale zdecydowanie mniej tej wody.
Tak.
O, tutaj coś tam tej wody jest, ale nie ma jej za dużo jeszcze, ale już nawet ta etykieta górna jest, no, może przepuści, bo to jest taki delikatny papier, nie ma takiego laminatu, tak jak ta.
No.
Ten laminat, uwierzcie mi, że może być dość długo pod wodą i on tak łatwo nie nasiąknie. Ten papier szybko nasiąknie i mocniejsze dotknięcie sprawi, że będzie dziura. To będzie twarde, ale to będzie delikatne, ale tak jak powiedziałem, jeszcze raz spróbujmy jakąś tam wodę. O, tutaj poszło. Powiem wam, czy tak źle to wygląda? Nie. No i akurat zostawimy sobie, żebym wiedział, która to jest która, to z tej oryginalnej zerwiemy. Albo o, mam markera.
Xa.
O, oryginał. Jest ten, żeby nie było. Tutaj nie ma, żeby nie było później, że jakiś fotomontaż, to tu namalujemy serduszko, a tu namalujemy takiego prowizorycznego ptaszka, żeby nie było. A więc widzimy się za 2 tygodnie i zobaczymy wtedy, co to z tego będzie. Pierwsze 24 godziny za nami. To jest oryginał. Tu na trochę wilgoci się zebrało. Ta wyrzutnia, powiem wam tak, tu wygląda na suchą. To jak się dotyka te rurki tutaj w środku, to czuć, że są takie jeszcze mięciutkie, wilgotne. Ścianki, no takie zimno wilgotne są, ale nie ma tragedii. Ta natomiast, biorąc ją w rękę, czuję, jakbym brał gąbkę. Normalnie gąbka. Cała mokra jest i się... To jak tą bym już się odważył odpalić, że może coś pójdzie ok, tak tutaj, powiem wam szczerze, nie odpaliłbym normalnie, czuję, że to jest jedna wielka gąbka i nie chcę za mocno ściskać, bo czuję, że te rurki się po prostu wgniatają. To jest po prostu na chwilę obecną kupa. Ta już jakoś wygląda, to jest oczywiście oryginałka. I tak to niech sobie stoi. I widzimy się. Słynna moskitiera. <laughs> Dobra. Widzimy się po 2 tygodniach. Powiem wam tak, wyrzutnie długo nie postały na parapecie, bo Matula przyszła i mnie po prostu przyniosła, powiedziała, że sobie nie życzy fajerwerków na parapecie, to nie jest ozdoba. Może lepiej, bo dzięki temu te 3 wyrzutnie przeleżały prawie 2 tygodnie w piwnicy, gdzie jest zimno. Może wilgotno nie, ale jest po prostu zimno i ciemno. I teraz tak, pierwsze odczucia. Powiem wam tak.
To jest oryginał, żeby nie było. Oryginał full, fajnie, ok. I tutaj mam te dwie wyrzutnie. I tak jak przez pierwsze parę dni jedna i druga była gąbką, na przykład ta z zerwaną górą wyglądała lepiej, ta wyglądała o wiele gorzej. Tak po jakimś czasie ta wyglądała lepiej, ta wyglądała gorzej. Po prostu sytuacje się odzwierciedliły. Wkładając paluszka do dziureczki, czuję, że coś tak jakby te zatyczki były wilgotne. Nie są mokre, ale są wilgotne. Trzymając ogólnie wyrzutnie w łapie, mam takie wrażenie, jak byłaby taka zimno, wilgotna, chociaż przed nagraniem tego odcinka te wyrzutnie postawiłem w kuchni i stały prawie pół dnia. Więc nie powinny być zimne, ale jest taka zimno, wilgotna, więc no tutaj zobaczymy, jak to przebiegnie. Czekajcie, tu gdzieś miałem jeszcze markerencja. Góra zerwana. Góra zerwana. A tutaj wyrzutnia też jest taka zimno-wilgotna, ale teraz zerwiemy sobie góra. Jak tu zaznaczyłem, góra zerwana z górką. I tak pewnie zapomnę, i tak pewnie zapomnę, bo się zakręcę. I zobaczmy, jak to wygląda. Przypuszczam, że jakbym dłużej przytrzymał w tej piwnicy, to mogłaby się wdać pleść. Ale raczej by się nie wdała, bo u mnie w piwnicy nie było aż tak wilgotno, tylko było zimno. Tutaj jest w środku troszeczkę tej glinki, która nam się rozpuściła. I tu te zatyczki wydają się o dziwo bardziej suche od tych. Że nawet jakbym oczy zamknął, nie, zakręciłbym nie wiem jak, to ja wiem, która miała zerwaną górę. No chociaż ciężko teraz stwierdzić. Ale ta miała odsłoniętą górę. Tak. Bo czuć, te zatyczki są po prostu mokre. Tutaj te zatyczki w miarę są suche. No i teraz sprawdzimy sobie. Odpalimy najpierw oryginał, później odpalimy sobie z zamkniętą górą i potem otwartą. Co to ma na celu? Nie pamiętam, bo 2 tygodnie temu nagrywałem, ale chcę przez to sprawdzić wpływ zawilgoconej pirotechniki na efekty. Czy jest wpływ, czy nie ma wpływu. To samo będę chciał zrobić z petardami, jeśli chodzi o moc. I według mnie mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie, żeby nie było tak, że odpalę wszystkie trzy i każda tak samo będzie strzelała. Mam nadzieję, że będzie jakaś różnica, żeby po prostu potwierdzić mit, że fajerwerki przed odpaleniem sylwestrowym przydałoby się parę dni w domu sobie troszeczkę podsuszyć, żeby nie straciły na mocy i jakości. A więc zobaczmy te małe kosteczki w akcji. Jest Grzesiurek, patrzcie.
Hej, hej, cześć.
Odpalaj, najpierw całą, oryginału odpalaj. I zobaczymy sobie, jak strzela oryginał, żeby nie było. Porównacie sobie.
Dość wysoko ponad drzewa, tak właśnie strzelała, tak z takiej odległości, tak wygląda 20 mm, jak się stoi pod. Teraz odpalamy wyrzutnię, która miała górę całą. Była zanurzona i góra cała. Wow! Wow! A skąd to tam się wzięło? Ty, strzela! Blacha! O ty, dalej strzela! Widziałeś ją? Ty, strzela! Ryjek! Uuu! Kaczor! Wow, kaczor! Mordo! No.
Ojej, stare czasy się przypominają.
<laughs> No. O, nie ma to jak dobre fajerwerki i dobrze humor poprawiają. Widzicie, co się stało?
Ale całe szczęście, że...
Rozerwało ją. Rozerwało ją.
No.
Czarny proch zamógł i nie był w stanie wystrzelić. Dobra, Grzesiu, czyń powinność teraz wyrzutnia, która miała górę zerwaną.
Oj, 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 oj.
Nie bój się, mordo. To samo. To samo. Poszła. Patrz, idzie wszystko na tym. Zobacz. Nawet nie wystrzeliwuje. Tam to chociaż strzelało. Widzisz? Tam to chociaż strzelało pociskami. A to normalnie jak petardy wali.
Teraz jak petardy.
Jak petardy.
Nawet efektu nie
Nawet efektu nie ma. Widzicie? Efektu to jest psi... O! Było? Była znacząca różnica?
była.
Była.
Od każdej.
Od każdej. Czyli zwróćcie uwagę, co się stało. Zobaczcie, została tylko jedna cała. Reszta porozpierdzielana. I teraz podsumowanko. Cała, elegancko, fajnie strzelała. Zawilgocona, która miała górę. Czarny proch zamógł w pierwszej komorze, akurat w pierwszej komorze zamógł, bo chyba przez ląd dostała się woda i tam chyba najwięcej tej wody było. Przez co pierwszy strzał nie wyleciał, rozerwał wyrzutnię, ale kolejne strzały strzelały, po prostu strzelały i te efekty jako tako były. Tak jak powiedziałem, ta wyrzutnia w miarę była sucha, ale czułem tą wilgoć. Zresztą tutaj zobacz, masz pocisk, widzisz? Jest cały pocisk i jest ląd.
Mhm.
Widzisz? Nawet tego nie odpalaj, Grzesiu. Trzeba to potem zutylizować. Następnie ta, która mówiłem, że jest mokra, To tam nie było nic do powiedzenia. Po pierwsze, petardy.
Petardy się zrobiły.
Zero efektu, zero efektu, nawet nie było czarnego prochu, nawet czarny proch był mokry, nic nie wystrzeliwało. Jest różnica, jest różnica, więc sami widzicie, jak bardzo niebezpieczne jest odpalanie zawilgoconych fajerwerków. Nie dość, że zawilgocone fajerwerki mogą zawieść i eksplodować, dlatego trzeba zachować bezpieczną odległość. A druga sprawa, poza bezpieczną odległością, suszcie sobie fajerwerki naprawdę. Wystarczy porobić trochę dziurek na szafę, do łóżka gdzieś sobie, tylko nie w żadnym piekarniku. Trzymajcie się ciepło i na razie.